Kolejnym elementem naszej polskiej lokalizacji dla Business Central jest możliwość generowania deklaracji VAT UE. Natomiast aby taką deklarację wygenerować, najpierw należy ustawić kilka elementów w systemie. Pierwszym elementem jest przejście do ustawień zakupów i zobowiązań i ustawienie serii numeracji, może powiększę, serii numeracji deklaracji VAT UE. Oczywiście, jeśli takiej serii jeszcze nie mamy, musimy ją utworzyć, a następnie ją przypisać w tym polu. I kolejną rzeczą, którą musimy wykonać, jest przejście do ustawień księgowych VAT i następnie wybranie, dla jakich grup księgowych VAT i towarowych grup księgowych VAT powinny się pojawiać dane operacje dla sprzedaży oraz dla zakupu, jak również dla usług. Oczywiście, żeby to zrobić, należy edytować tę listę i wówczas w tych kolumnach wybieramy, które kombinacje mają wskakiwać do deklaracji VAT UE. Następnie musimy zadbać o jeszcze jedno ustawienie, mianowicie na stronie kraje i regiony musimy uzupełnić w kolumnie kod kraju regionu UE kody dla poszczególnych krajów, no co najmniej tych, z którymi handlujemy i wiemy, że takie transakcje z tymi krajami będą się pojawiać, czy powinny się pojawiać w deklaracji VAT UE. Więc tę kolumnę należy też uzupełnić. I po uzupełnieniu tych wszystkich informacji możemy już przejść do generowania deklaracji VAT UE. Klikamy stronę Deklaracja VAT UE. Wówczas wyświetli nam się lista wygenerowanych, czy może utworzonych, nie tyle wygenerowanych, co utworzonych deklaracji. Aby utworzyć nową, klikamy przycisk nowy. Po przejściu na kolejne pole numer nam się podpowie automatycznie z serii numeracji, którą ustawialiśmy wcześniej. Następnie wybieramy, dla jakich typów transakcji ma się wygenerować taka deklaracja, czy zakupu, czy sprzedaży, czy dla obu.
Tu możemy zdecydować, czy chcemy, aby to była deklaracja, czy jej korekta. Następnie wybieramy, za jaki okres chcemy wygenerować taką deklarację. Możemy wybrać miesiąc lub kwartał, a następnie podać numer okresu, czyli w przypadku kwartału oczywiście od 1 do 4, w przypadku miesięcy od 1 do 12, a następnie rok 25 i po przejściu na kolejne pole data rozpoczęcia i zakończenia uzupełniła nam się zgodnie z tym, jak uzupełniliśmy te poprzednie pola. Po skonfigurowaniu przechodzimy do akcji i klikamy Sugeruj wiersze deklaracji. Jak widać, dla poszczególnych typów krajów nam się te wiersze wygenerowały. I oczywiście mogę sobie z tego okna wyjść i wówczas taka deklaracja będzie zapisana jako kolejna. Natomiast aby wygenerować ją w formacie XML, muszę taką deklarację zwolnić. Jak widzimy, ona obecnie ma status otwarta, więc przechodzę ponownie na akcję, klikam zwolnij, status zmienia się na zwolnione i dopiero wówczas mogę kliknąć wygeneruj plik XML. I taki plik XML mogę pobrać, a następnie wysłać do urzędu.